Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Tomasz Leśnikowski, trener personalny i szkoleniowiec Profi Fitness School. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam przepis na kuloodporne barki. Jednak zanim przejdziemy do samego wykonywania ćwiczenia, pragnę Wam tylko przypomnieć, że staw ramienny to największy staw w proksymalnej części naszego ciała, który łączy kość ramienną z obręczą barkową. Pamiętajmy, że staw ramienny jest to staw kulisty, w którym głowa kości wchodzi w panewkę i ma bardzo szerokie spektrum działania. Dlatego niestety często nadarzające się kontuzje w okolicy stawu ramienno-łopatkowego będą po pierwsze generować ból, tym samym ograniczając zakres ruchomości pracy w tym stawie, bądź też wszystkie tkanki, które okalają ten staw, mogą się okazać, że są zbyt luźne, co będzie powodować niestabilność obręczy barkowej. Zazwyczaj w sporcie jest tak, że staw ramienny jest bardzo często przeciążany, dlatego warto pracować nad wzmocnieniem wszystkich elementów okołostawowych, pracując w każdej płaszczyźnie i w każdym kierunku, do jakich ten staw został stworzony. Z tego względu, że w zasadzie w każdym sporcie bardzo często i bardzo mocno stawy ramienne są przeciążane, to należy usprawniać je zarówno pod kątem pracy mobilnościowej, jak i pod kątem pracy wzmacniającej. Dlatego jednym z genialnych ćwiczeń usprawniających te cechy motoryczne jest tureckie wstawanie z wyciskaniem odważnika w każdej pozycji, gdzie zapracuję nad wzmacnianiem wszystkich elementów okołostawowych w każdej płaszczyźnie, przechodząc z jednej pozycji do drugiej. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia materiału. Moi drodzy, całe ćwiczenie rozpoczynam od ustawienia odważnika po tej stronie, po której będę pracował. Będę wykonywał ruchy prawą ręką, więc ustawiam ketla po prawej stronie mojego tułowia. Skręcam się do ketla i odpowiednio umieszczam dłoń w odważniku. Dokładam drugą rękę, przytulam ketla do klatki piersiowej i przenoszę go na klatkę piersiową. Dwoma rękoma wyciskam ketla sprzed klatki piersiowej i ustawiam odpowiednio obręcz barkową. Zginam tą nogę, po której stronie znajduje się wyciśnięty odważnik. Przeciwna noga jest wyprostowana w stawie kolanowym i w biodrze. Sezamie, otwórz się. Czyli wykonuję odwodzenie w stawach biodrowych, natomiast moje lewe ramię znajduje się nie pod kątem prostym, lecz pod kątem około 70 stopni względem mojego korpusu. Nabierz powietrza i z wydechem wyciśnij odważnik sprzed klatki, pozycja numer 1. Następnie biorę głęboki wdech i odpychając się od podłogi, wędruję na przedramię. Hop, mam drugą pozycję. Wyciskam odważnik, dążąc do tego, aby łokieć znalazł się przy stawie biodrowym. Z wydechem wyciskam odważnik pionowo względem sił grawitacji. Następnie przechodzę na dłoń, otwierając biodra. Tutaj również Trzecia pozycja do wyciśnięcia odważnika. Następnie unoszę biodra, wślizgując się kolanem blisko dłoni, czyli wypycham biodra do wyprostu i ustawiam kolano blisko dłoni. Tutaj również wyciskam odważnik, wprowadzając mocną rotację zewnętrzną do stawu ramiennego i kierując łokieć do żeber. Z wydechem wyciskam odważnik. Następnie przechodzę do stabilnej pozycji, dokładam nogę do klęku wykrocznego, zaciskam ramię i z wydechem po raz kolejny wyciskam odważnik. Odpychając się od podłogi, prostuję się w biodrach, również wyciskając odważnik nad głowę. Wracam, tym razem już utrzymując odważnik stabilnie, bez wykonywania ruchów wyciskania. Wykonuję zakrok, odwodzenie nogi. Cofam biodra, sięgając dłonią wzdłuż uda, dotykając dłonią podłogi. Następnie wykop nogi do przodu, siadam dupką przy pięcie, robiąc dużą odległość między biodrem a dłonią. Przechodzę na przedramię i wykonuję toczkę przez triceps. Odkładam łokieć na podłogę, dokładam rękę, hop, odkładam odważnik i mogę wykonywać tą samą sekwencję na drugą stronę. To ćwiczenie jest dedykowane osobom, które dokładnie potrafią wykonać tureckie wstawanie i mają na tyle siły w obręczy barkowej, co pozwoli na pracę z odważnikiem w każdej pozycji. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, napiszcie proszę w komentarzu, co myślicie o tym ćwiczeniu. Zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.